Ja jestem trenerem, ja mogę gadać, ja muszę gadać i jak ja chcę, to robię wszystko, bo ja jestem trenerem.
Dobra, uspokój się tam.
A ty jesteś podopieczną, ty gadasz, jak ja się pytam. Ty więcej się nie odzywasz. Twoja buzia jest zamknięta. Jak ja coś pytam, wtedy.
Aha, okej, okej.
Okay?
I got you.
Na tym to polega, na tym to polega.
I got you.
Trener podopieczny, trener podopieczny. Ty prawą nie uderzasz, ty prawą tylko pokazujesz. To nie jest, żeby cios trafić, tylko jest...
Ale ten jest lewy.
Tak.
Czyli jest lewy.
O, nie, nie, to jest prawo.
A.
Nie ma pytań. Jak jesteś na treningu, jak trener ci mówi rób tak, to bez gadania, bez otwierania buzi robisz. Bardzo szybko taką zmienną tą macie. Humor, jak to powiedzieć?
Kobieta zmienna jest, bo...
Tu raz uśmiechnięta, tu raz wiesz, nie wiadomo co, kurde, smutna, tu wkurzona, ty nie wiesz, o co chodzi. Z facetem tak nie jest.
Co bez przesady.
Z facetem na treningu tak nie jest. Przychodzi, mówisz rób to, rób to, on robi, robi, robi wszystko i do domu. A tu jeszcze trzeba, wiesz, za psychologa.
Jo, jo, jo. Dużo jest pytań o to, jak, jak to się w ogóle stało, że Adam trenuje i czy ty chciałeś trenować.
Ja dzień przed się dowiedziałem, że cię trenuję i w ogóle nie chciałem trenować.
I bardzo nie chciał, no bardzo, bardzo nie chciał.
No, ale się złożyło tak, jak się złożyło. I jest fajnie, nie ma, nie ma, nie ma, że wiesz. E, dobra.
Ej, to było najmilsze.
<laughs>
<laughs> Jest fajnie.